Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić willę. Jak widzicie, już mam podłogę zrobioną, żeby, nie, żeby film nie trwał długo. E, najlepiej, żeby e, było prostokątne. I do budowy potrzebujemy gładki kwarc. No, będzie tak ładnie e, wyglądało. Niebieską szybę możecie zrobić jaką chcecie. Według mnie niebieska szyba będzie ładnie wyglądać. Drzwi oraz schody. E, pierwszym krokiem jest właśnie zrobienie podłogi. E, drugim. Ja sobie najpierw robię takie cztery klockowe wieże. Raz, dwa, trzy, cztery. I później kładę szkło w ich obrębie. Chociaż myślę, że dwie wystarczą. Ale możecie robić ile chcecie. Chociaż tak trzy warstwy lub dwie warstwy szkła będą akurat idealnie pasować. No i myślę, że w czasie jak będę uzupełniać to szkło, możecie zasubskrybować ten kanał, możecie kliknąć łapkę w górę i jeśli zasubskrybujecie ten kanał ym, i klikniecie dzwoneczek, nie ominie was żaden film. Na przykład ym, mam za niedługo w planach nagranie film z moją siostrą, jak ona pokazuje, jak buduje, no więc jak zasubskrybujesz, nie, przegap, nie przegapisz tego fajnego filmu. To będzie pierwszy film mojej siostry, więc fajnie będzie, jak wpadniesz, klikniesz łapkę w górę i zasubskrybujesz, bo moja siostra by się ucieszyła, że ktoś w ogóle ją ogląda, więc proszę, zasubskrybuj mnie i kliknij łapkę w górę, a będzie mi bardzo miło. E, też, ojejku, jakieś e, reklamy. Czekajcie, za chwilę do Was wrócę. Dobra, już jestem, e, była jakaś e, reklama. E, no i co ja tam mówiłam? E, a, moje, możecie też oglądać moje poprzednie filmy, które jakby doradzają Wam lub jakby pomagają w... Na przykład dużo ludzi nie wie, jak zrobić tęczową owieczkę w Minecraft, a jakby jak zrobić latający samolot. I właśnie takie filmy możecie zobaczyć u mnie na kanale, ponieważ takie poradniki, jak zrobić coś w Minecrafcie, właśnie staram się nagrywać. Tak na przykład jak ten, jak zbudować willę. Dobra, podczas tego gadania już zrobiłam całkiem ładną willę, ale myślę, że to będzie można jeszcze przedłużyć o jedną. Ok. No i tak bardzo ładnie wygląda. Następnie dajmy schody z gładkiego kwarcu. No i zrobimy tak. Tutaj będzie przejście. Tutaj, ojć.
E, tutaj zrobimy właśnie takie schodki. <laughs> Trochę mi nie wychodzą, no ale e, tak czasami jest, że nie każdemu się udaje za pierwszym razem. No ale jak widać, już tutaj jest ładnie zbudowane. Za chwilę zobaczymy. Tutaj na przykład możemy zabudować, ale nie jestem pewna. Zróbcie taką dziurę, żeby można było przejść. Na przykład tutaj nie wolno, więc zróbcie tak, żeby można było wejść i zejść. No, tak to na razie wygląda. Jak są, jak jest na przykład większa willa, możecie zrobić schody na dwa i to też będzie fajnie wyglądać. Jak już e, willa jest już całkiem fajna w środku, ja na przykład sobie przy tym oknie na przykład robię kuchnię, ale nie, po, nie będę wam na razie pokazywać. E, to tutaj robię ścianę na mini pokoik. O, właśnie tutaj. I tutaj też damy szkło, tylko że szkło pójdzie tutaj i tutaj. O, właśnie. Tutaj damy jeszcze drzwi do pokoju. Generalnie na górze zazwyczaj robię albo jakiś pokój y, gościnny, ale najczęściej robię właśnie pokój dla siebie, żeby miała taki własny y, azyl, nie na dole, tylko na górze, żeby jakby ładnie to wyglądało. E, dobra, teraz tutaj będę jeszcze robić dach i będę musiała jeszcze uzupełnić szkło. I napiszcie także w komentarzu na przykład, co byście chcieli, żebym nagrała kolejnym razem. Może Robloxa, e, może Among Us. Tylko e, najlepiej, żeby to było albo Roblox, Minecraft lub Among Us. Jeśli będziecie chcieli, żeby to było coś z Minecrafta, napiszcie, y, czy chcecie jakiś poradnik, czy jak, e, jakby, jak, jak buduję w Minecraft. To chętnie dla Was taki film nagram. No i tak to na razie wygląda. Trochę zrobiłam chyba błąd, że zrobiłam małą willę, no ale teraz wiem, że najlepiej zrobić większy. No i tak właśnie prezentuje się ta willa. Myślę, że całkiem ładnie się prezentuje. I teraz za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać w środku. Tylko musimy sobie zrobić yy, dzień. No i okej, jest. Wyobraźmy sobie, że już mamy yy, najważniejsze części. I proszę. Ładnie chyba wygląda. Więc będzie wielkie szkło na, na tam na morze, na rzeczki, na kwiatki. Bardzo fajne, generalnie bardzo fajne mi się miejsce trafiło. Tutaj jest jeszcze balkonik.
I tutaj wejście do pokoju. Pokój wygląda tak. Można na przykład sobie dawać, tutaj dawać łóżko. No i myślę, że na razie myślę, że na dzisiaj koniec. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!